Co roku we wrześniu ludzie w Lynchburgu i w innych częściach świata zbierają się, żeby uczcić urodziny Jacka, a właściwie Jaspera Newtona Daniela. Może wydawać się nieco zabawne, że czynią tak nie znając dokładnie daty jego urodzin, a właściwie nawet roku, w którym przyszedł na świat. Dokładne informacje na ten temat zawierały akta, które spłonęły w pożarze miejscowego ratusza, ale oficjalnie przyjmuje się, że rok 1850 był rokiem urodzin Jacka. Jack opuścił swój dom rodzinny, mając 6 lub 9 lat. Zamieszkał w domu lokalnego pastora luterańskiego Dana Cola, który oprócz pełnienia obowiązków duszpasterza prowadził farmę, miejscowy sklep i niewielką destylarnię. Uwagę Jacka przykuło właśnie to ostatnie miejsce, ukryte w wąskiej dolinie na brzegu rzeki Lowe's Creek. Z czasem Jack poznał tajniki wytwarzania whisky, a jej produkcja tak mu się spodobała, że kiedy żona i wierni Dana Cola zmusili go, by wybrał między drogą duchowej realizacji a wytwarzaniem alkoholu, rzeczą jasną stało się, co Hall uczyni ze swoją destylarnią. W wieku 13 lat Jack Daniel stał się jej dumnym właścicielem. Dopiero w latach 60. XIX wieku Jack odkrył w Lynchburgu małą jaskinię z boku wapiennej skarpy. Z niepozornej dziury w ziemi biło czyste źródło wolnej od żelaza chłodnej wody o stałej temperaturze 13 stopni. To było idealne miejsce na stworzenie nowej destylarni. To tu w 1866 roku powstała działająca do dziś destylarnia Jacka Daniela. Jack postanowił rozwinąć biznes i udał się w podróż do tak odległych miejsc jak Huntsville w Alabamie, a potem do Nashville z zamiarem wprowadzenia swojego produktu na tamte rynki. Mając 21 lat, powrócił z podróży w szykownym kapeluszu właściciela plantacji, płowej kamizelce i długim surducie, stroju, który stał się odtąd jego znakiem firmowym. W Lynchburgu zbudował wspaniały dwupiętrowy dom z biblioteką, fortepianem i salą balową. Zasłynął organizowaniem w tej posiadłości przyjęć i uroczystych kolacji dla mieszkańców miasteczka. W 1896 roku dżentelmenem produkującym whisky zainteresowała się gazeta The Nashville American, w której dziennikarz pisał: jego whisky numer 7 zdobyła sobie większą popularność niż jakakolwiek whisky, którą wprowadzono do tej pory na rynek. Jack prowadzi destylarnię, która jest przedmiotem zazdrości ludzi z całego południa. W 1906 roku, pod koniec swojego życia, Jack Daniel przekazał destylarnię swoim dwóm siostrzeńcom, Lemowi Motlowowi i Dickowi Danielowi. Zmarł 5 lat później. Historia jego choroby jest dość niezwykła. Otóż niecierpliwy Jack, nie mogąc przypomnieć sobie szyfru, z całej siły kopnął zamknięty sejf. Ten nagły wybuch gniewu zakończył się nieszczęśliwym złamaniem palca u stopy. Rana ta została tak poważnie zainfekowana, że Jack wkrótce stracił stopę. Zakażenie jednak nadal się rozprzestrzeniało, co zmusiło lekarzy do amputowania całej nogi. Jasper Newton Daniel zmarł w 1911 roku na sepsę. Pochowany został na cmentarzu na obrzeżach Lynchburga. Łatwo odnaleźć jego grób. To ten, przy którym stoją dwa żelazne krzesła.
Ludzie powiadają, że zostały one postawione dla kobiet przychodzących tu opłakiwać odejście człowieka, który na zawsze pozostał kawalerem.